Dzień dobry Państwu. To jest kolejny odcinek podcastu Wolnych Sądów i Radia TOK FM pod tytułem Na prawo patrz. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tymczasowym aresztowaniu.
Na prawo patrz. Podcast inicjatywy Wolne Sądy i Radia TOK FM.
Naszym gościem, moim i Państwa gościem jest pan dr Piotr Kładoczny,
Dzień dobry, bardzo mi miło.
który jest członkiem zarządu Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka od lat, związany z Fundacją Helsińską od zawsze chyba. Jest też związany z Uniwersytetem Warszawskim, gdzie uczy prawa karnego. Mnie też uczył prawa karnego, chociaż to było lata świetlne temu. Proszę Państwa, pan doktor Piotr Kładoczny wie na temat tymczasowego aresztowania wszystko. Zajmuje się tematem bardzo długo, obserwuje dynamikę spadków i wzrostów tymczasowego aresztowania, wie, dlaczego sądy aresztowanie stosują i dlaczego nie powinny tego robić albo wręcz odwrotnie powinny. I dlatego dzisiaj jest naszym gościem i będziemy właśnie o tymczasowym aresztowaniu rozmawiać. Mi się wydawało, tak od lat obserwuję takie zjawisko, mierzę się z tym od paru lat, że wydawało mi się, że z pewnymi problemami sobie daliśmy radę. Natomiast ostatnie lata pokazują, że wręcz przeciwnie. Albo te problemy wracają, albo może jest tak, że myśmy sobie z nimi nie dali rady. Tak myślałam na przykład o problemie stosowania tortur. Wydawało mi się, że po latach wysiłków prawników, sądów jakoś mamy ten problem przynajmniej systemowo rozwiązany. Ostatnie lata pokazały, że nie. I tak samo myślę o tymczasowym aresztowaniu. Mieliśmy ten problem związany z długością i ilością przypadków stosowania tymczasowego aresztowania bardzo duży w Polsce. To był rok 2009, kiedy tych osób tymczasowo aresztowanych było najwięcej. Według moich notatek było to blisko 10 tysięcy. Mamy też za sobą kilka przegranych spraw w Europejskim Trybunale Praw Człowieka. Mamy też masę rekomendacji, wniosków, doświadczeń, raportów na ten temat. No i nagle okazuje się, że w roku 2021 znowu tymczasowa ilość osób tymczasowo aresztowanych w Polsce rośnie. Co się stało? Dlaczego tak jest, Piotrze?
No właśnie, zostałem przedstawiony jako ta osoba, która się zajmuje tyle lat, no i można powiedzieć, że tyle lat i bezskutecznie. Faktem jest, że zaczęliśmy to nasze ostatnie 10 lat z bardzo złego poziomu, tych prawie 10 tysięcy, o których Maria mówiła, ale stopniowo pod wpływem nacisków niewątpliwie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i Komitetu Ministrów Rady Europy, no, redukowaliśmy, my, czyli Polska, liczbę osób tymczasowo aresztowanych i doszliśmy, ja tu zerkam w bok, w 2015 roku do poziomu 4162 na 31 grudnia tego roku, czyli 2014 roku. Czyli można powiedzieć, że zredukowaliśmy o połowę przy <clears throat> jakby niewielkich zmianach prawnych. Owszem, można powiedzieć, że wszedł nowy kodeks postępowania karnego, ale on wszedł od lipca 2015 roku. Były jakieś, powiedziałbym, kosmetyczne zmiany dotyczące przesłanek stosowania tymczasowego aresztowania, ale tak naprawdę nie zmieniło się wiele, oprócz praktyki. Bo od strony teorii, to jak Maria powiedziała, no wszystko jest jasne, można powiedzieć. Nasz kodeks postępowania karnego nie jest co do litery sprzeczny z Europejską Konwencją Praw Człowieka. Europejska Konwencja Praw Człowieka obowiązuje, orzeczenia są wydawane, więc wszystko, można powiedzieć, jest ustalone i wiadomo, jak stosować. No i nagle rzeczywiście z roku na rok, od tego 15 roku do dziś znowu się wbiliśmy w prawie 9 tysięcy osób. Dlaczego? Myślę, że dlatego, że praktyka jest zła. A skąd się bierze zła praktyka? No myślę, że niestety, muszę to powiedzieć wprost, liczba tymczasowych aresztowań jest odpowiedzią na liczbę wniosków prokuratorskich o tymczasowe aresztowanie. Czyli mniej więcej, to wynika z badań, około 90% wniosków prokuratorskich o zastosowanie tymczasowego aresztowania jest przez sąd uwzględniane. I powiedzmy sobie szczerze, to sądy, wolne sądy stosują tymczasowe aresztowanie, ale bardzo często, no 9 przypadków na 10, zgadzają się z prokuratorami. I teraz ile tych wniosków jest prokuratorskich, to od tego zależy tak naprawdę, ile mamy tymczasowych aresztowań, co niekoniecznie dobrze świadczy o kontroli sądowej w tych sprawach.
No właśnie, ale tutaj jest cały szereg problemów, o których powiedziałeś.
Cały szereg.
Może zacznijmy od tego, że ja uzupełnię tylko tę statystykę, która mówi nam, że w 2020 roku mieliśmy już też blisko 9 tysięcy osób tymczasowo aresztowanych, czyli z tego 15 roku, czyli jeszcze raz, z tego 2009 roku, kiedy było ich 9,5, blisko 10 tysięcy, do 5 roku, w którym zeszliśmy do 4 tysięcy, w 20 roku, 15, w którym zeszliśmy do 4000, w 2020 roku mamy 8700.
Tak. 15. 15. A już w lutym mamy nawet 8800 z groszami, czyli prawie 8900, czyli prawie 9000.
Czyli prawie dojechaliśmy do tego poziomu z roku 9, czyli tego najwyższego. No dobrze, to teraz po kolei. Co się wtedy stało? To znaczy, w jaki sposób co wpłynęło na tę zmianę polityki? Dlatego, że ja się zgadzam, że to jest wynik polityki karnej państwa. Mi się wydaje, że to jest taki obraz takiej w ogóle całej koncepcji na temat prawa karnego i na temat ścigania przestępstw. Taki papierek lakmusowy. To jest w ten sposób odzwierciedla się polityka państwa, polityka prokuratury, która jest polityczna. Ale co się stało po tym 9. roku, że udało się ten problem ograniczyć? Czy to właśnie była, czy było mniej tych wniosków prokuratury, czy sądy się stały bardziej wstrzemięźliwe w orzekaniu tego najsurowszego środka?
Nie.
Jaka twoim zdaniem była przyczyna tego?
Podstawowa przyczyna to właśnie była ta, że było mniej wniosków prokuratorskich, a ponieważ Europejska Konwencja Praw Człowieka, a właściwie Komitet Ministrów Rady Europy uznał, że te 9000, które mamy, to jest zupełnie niedopuszczalne i to jest problem systemowy, to ten problem systemowy miał być wyleczony czy też rozwiązany na poziomie ministerialnym i prokuratora generalnego, który wydaje odpowiednie sygnały, ja nie chcę powiedzieć, że wytyczne, ale nawet sygnały wystarczą do tego, pozwalające na zmianę polityki w przypadku dotyczącej tymczasowego aresztowania, czyli po prostu mniejszej liczby wniosków. I to jest podstawowa kwestia, bo mniejsza liczba wniosków. W momencie, kiedy przyszedł ponownie do władzy pan minister sprawiedliwości, obecnie nam panujący, i został jednocześnie prokuratorem generalnym, no wrócił na drogę takiej dla siebie taką najbardziej, bym powiedział, ulubioną, czyli bycia szeryfem, co w jakiś sposób odpowiada znacznej części społeczeństwa, myślę, w Polsce, polegając na tym, że mamy przestępstwo, policja łapie przestępcę, prokuratura wnioskuje o areszt, a sąd go stosuje i już mamy sprawcę w zakładzie karnym, wróć w areszcie śledczym, ale to na jedno wychodzi w tym wypadku i jest on ukarany. Tak? Czyli stosujemy taką koncepcję, skoro został człowiek popełnił przestępstwo, to areszt jakby jest już od razu karą, przy czym pamiętajmy o tym, że z punktu widzenia systemowego areszt tymczasowy karą w ogóle nie jest. Co wychodzi bardzo dobrze przy okazji teraz omawiania sprawy pana Sławomira Nowaka. Tak? Ale nie wiem, czy chcemy o tym konkretnie mówić, bo ludzie odbierają...
Tak. Zaraz o panu Sławomirze Nowaku powiemy też parę słów, bo to się bardzo ładnie tutaj w ten kontekst polityczny wpisuje, ale jeszcze chciałabym wrócić do tego, co powiedziałeś wcześniej. No właśnie, areszt nie jest karą. Tymczasem <clears throat> bardzo długo stosowany, bo chcę tylko zaznaczyć, że naszym problemem nie jest systemowym, nie jest tylko częstotliwość stosowania tymczasowego aresztowania, ale również jego długość. Kodeks postępowania karnego mówi o 12 miesiącach. Natomiast oczywiście jest furtka w kodeksie, która pozwala ten areszt przedłużać. Ja sobie myślę...
No i w ogóle, jeżeli można, no bo to jest rzeczywiście, my wpadliśmy w taką sytuację, znaczy wpadliśmy, od lat jesteśmy w takiej sytuacji, że z jednej strony mamy, tak jak Maria mówisz, często stosowany areszt, a do tego dochodzi przewlekłość postępowań. I te dwa elementy, jak się na siebie nałożą, no to mamy dramatyczną sytuację polegającą na początku stosowania tymczasowego aresztowania na tym, że właściwie najczęściej areszt jest stosowany od razu na 3 miesiące. Od razu na 3. Ja nie chcę już wracać do historii z 2003 roku, ale właśnie wracam. Areszt zabójstwa pani Anny Lindh, ministra spraw zagranicznych Szwecji, urzędującej. Proszę sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby został zabity teraz urzędujący minister spraw zagranicznych w Polsce, prawda? Jaka byłaby afera? Wtedy tam w Szwecji też była afera, to była jedna z bardziej lubianych i znanych i lubianych polityczek. I proszę sobie wyobrazić, że zatrzymano sprawcę i zatrzymano go i aresztowano na tydzień. Proszę Państwa, na tydzień. To niewyobrażalna historia w Polsce. Na tydzień kogoś aresztować. To w ogóle nie ma sensu, bo sąd od razu wie, że przez tydzień nic się nie zrobi. To jest pewien dramat również. Sąd się na to zgadza w jakimś sensie, że nie ma co na tydzień, więc najlepiej od razu na 3 miesiące. Problem w przypadku pani Anny Lindh i u nas też się to może zdarzać, niestety, jest taki, że okazało się, że zatrzymano niewłaściwego podejrzanego. I teraz proszę sobie wyobrazić, gdyby było zastosowanie aresztu na 3 miesiące, a potem by się okazało w trakcie, że to nie ten człowiek, to gdzie byśmy złapali tego następnego? Następnego złapano i zastosowano areszt też na tydzień czy na 2 tygodnie. Potem trzeba było przedłużać. To pokazuje, że sąd dba o to, żeby organy ścigania nie kończyły swojej aktywności na wniosku o aresztowanie, tylko żeby dalej szybko postępowały ze sprawą. A u nas tak się nie dzieje i to jest pewien problem również. Czyli mamy 3 miesiące, potem przedłużamy na kolejne 3 miesiące, w postępowaniu przygotowawczym nie więcej niż rok, no ale tak jak mówimy, sąd apelacyjny może przedłużyć i przedłuża, jeżeli to jest potrzebne, a przynajmniej tak mu się wydaje. I to jest dodatkowy problem.
No właśnie, bo to jest tak, że ta przewlekłość dotyczy nie tylko postępowania prokuratorskiego, prawda, o którym wspomniałeś, czyli tego jeszcze przed, zanim zostanie akt oskarżenia skierowany do sądu. Następnym problemem jest przewlekłość postępowania sądowego, bo teraz następnym też etapem jest coś, co nazywamy aresztem międzyinstancyjnym, czyli nadal pozbawienie wolności człowieka, który co prawda jest po pierwszym wyroku, ale nieprawomocnym, który przecież nie obala zasady domniemania niewinności. On cały czas jest w świetle prawa niewinny, jest skazany nieprawomocnym wyrokiem i cały czas przebywa w tymczasowym aresztowaniu. I tutaj te limity czasowe są już zupełnie nie do złapania. Znamy przecież przypadki i dziesięcioletnich tymczasowych aresztowań.
Tak.
Ja chcę tylko przypomnieć też sprawę wniosku Rzecznika Praw Obywatelskich skierowanego do Trybunału Konstytucyjnego i orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z 19 roku, który zdecydował, co prawda w składzie z dublerami, czyli to orzeczenie jest obarczone wadą, ale mimo wszystko jest, który zdecydował o tym, że brak tego maksymalnego terminu długości tymczasowego aresztowania jest zgodny z konstytucją.
Tak. Tak, to oczywiście ja sobie mogę wyobrazić sytuację, w której, znaczy to byłaby klęska naszego wymiaru sprawiedliwości i organów ścigania, gdybyśmy musieli wprowadzić jakiś deadline, mówiąc tak, czyli ostateczny limit. Ale być może nie ma innego wyjścia, bo jeżeli, tak jak mówisz, zdarzają się przypadki, teraz już trochę rzadziej, ale też się ciągle zdarzają, bardzo długiego tymczasowego aresztowania, nawet kilkunastoletniego, czy 10-11 lat nawet, podkreślam to słowo tymczasowe aresztowanie, no to rzeczywiście być może gwarancyjnie jakaś ostateczna granica mogłaby zostać wprowadzona. Ja tylko chciałem powiedzieć jedno, że nie powiedzieliśmy być może wcześniej, że tymczasowe aresztowanie jest środkiem zapobiegawczym. W związku z tym ma ono służyć jedynie temu, żeby podejrzany bądź oskarżony nie utrudniał postępowania. No jeżeli postępowanie trwa 11 lat albo chociażby i 7 i on ciągle istnieje obawa z jego strony matactwa albo utrudniania postępowania, to coś jest nie tak, niekoniecznie z nim, tylko być może właśnie z wymiarem sprawiedliwości. A podkreślę jeszcze jedno. Europejska Konwencja Praw Człowieka w artykule 5, bodajże w ustępie 3, mówi wprost o tym, że każda osoba aresztowana ma prawo być sądzona w rozsądnym terminie albo zwolniona na czas postępowania. To jest dość jasny przekaz, bo czasami są takie fragmenty czy takie przepisy Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, które są niejasne i można by je różnie tłumaczyć poprzez, i tak się tłumaczy, przez orzecznictwo strasburskie. Natomiast tu jest sprawa dość jasna. Albo mamy rozsądny termin postępowania i sądzimy człowieka i bardzo dobrze, osądźmy go, nawet możemy go ukarać, jeżeli jest winny, Nawet możemy ukarać surowo, jeżeli jest taka potrzeba. Ale jeżeli termin nie jest rozsądny, to po jakimś czasie, być może potrzebnym tymczasowego aresztowania, należy go co najmniej jak najszybciej zwolnić na czas postępowania z wolnej stopy. I to się właśnie stało między innymi w przypadku pana ostatnio bardzo znanym i głośnym. Prawda? Sąd uznał, nie ma potrzeby więcej trzymać człowieka w areszcie. On nie jest powiedziane, że jest niewinny, nie jest powiedziane, że jest winny. On już teraz nie powinien być w zamknięciu. Pamiętajmy, że standardem dla każdego człowieka jest bycie na wolności. Muszą być jakieś naprawdę istotne powody, dla których chcemy człowieka zamknąć w areszcie śledczym bądź w zakładzie karnym. W zakładzie karnym wtedy, kiedy jest skazany oczywiście. I w związku z tym mamy już obaloną zasadę domniemania niewinności, a tym bardziej człowieka niewinnego, któremu jeszcze tej zasady domniemania niewinności nie obalono, tym bardziej trzeba ostrożnie z tego rodzaju środkami zapobiegawczymi. Mamy inne w razie czego.
No właśnie, tym bardziej, że to tymczasowe aresztowanie jest środkiem niezwykle surowym, bo trzeba przypomnieć, że człowiek tymczasowo aresztowany nie korzysta z tych wszystkich przywilejów, no nie chcę powiedzieć dobrodziejstw, z których korzysta podczas odbywania kary pozbawienia wolności, takich jak na przykład możliwość pracowania, jak bardziej swobodny kontakt ze światem zewnętrznym. No jego kontakt z właśnie relacje, nie wiem, czy z rodziną, czy w ogóle ze światem zewnętrznym są w całości w rękach prokuratora, który prowadzi postępowanie, bo to on wydaje zgodę na to, czy człowiek tymczasowo aresztowany może się spotkać z rodziną, czy nie, ile razy może zadzwonić i w jaki sposób te kontakty są kontrolowane. Też nie możemy zapominać o tym, że jest pandemia i prawa osób, które są pozbawione wolności, tymczasowo aresztowanych zwłaszcza, są jeszcze bardziej ograniczone, ponieważ nie ma widzeń w jednostkach penitencjarnych. Co prawda została zwiększona możliwość korzystania z rozmów telefonicznych, no ale mimo wszystko te prawa są jeszcze bardziej ograniczone. No właśnie, a tymczasem, jak już wspomniałeś dwukrotnie, Sąd Okręgowy w Warszawie nie przedłuża tymczasowego aresztowania dla Sławomira Nowaka. No i długo nie czekamy na reakcję ministra sprawiedliwości, który mówi o tym, że sędzia, podejmując taką decyzję, działa z motywów politycznych. Co więcej, miesza w to jeszcze premiera Donalda Tuska, który miał mieć rzekomo wpływ na tę decyzję, a na koniec grozi, że jeżeli Sławomir Nowak nie wróci tam, gdzie jego miejsce, to on ujawni materiały dotyczące śledztwa, a jak twierdzi, jest co ujawniać.
No i to jest groźba. To jest po pierwsze, to jest właśnie upolitycznienie, właśnie dowód na upolitycznienie tego tymczasowego aresztowania, no ale to jest też groźba w stosunku do sędziów, którzy to tymczasowe aresztowanie stosują. I teraz jeszcze pamiętając sprawę pani sędzi Aliny Czubieniak, która tak samo uchyliła tymczasowe aresztowanie wobec niepełnosprawnego intelektualnie sprawcy, która później odpowiadała dyscyplinarnie za tę decyzję. Pamiętamy też o wnioskach prokuratorów, to chyba było 2 lata temu, kiedy prokuratorzy rejonowi zwracali się do sądów z prośbą o listy tych sędziów, którzy najczęściej i najrzadziej stosują tymczasowe aresztowanie. Czy sędziowie są pod presją, jeżeli chodzi o stosowanie tymczasowego aresztowania? Jak to oceniasz?
Tak, oczywiście ta presja jest gołym okiem widoczna. W ogóle najlepiej by zrobił minister sprawiedliwości, gdyby się w takich sprawach nie wypowiadał. Jeżeli prokurator prowadzący sprawę, w tym wypadku pana Sławomira Nowaka, uważa, że sąd pochopnie podjął decyzję o tym, że należy go zwolnić z aresztu, no to ma do tego odpowiednie instrumenty, może złożyć odpowiednie zażalenie. Natomiast presja jest oczywista, tak jak Maria mówiłaś o kwestii o sprawie pani Czubieniak, pani sędzi Czubieniak, no to dotyczy również, nawet nie trzeba robić w tej chwili każdemu sędziemu, czy grozić sędziemu postępowaniem dyscyplinarnym. Wszyscy wiedzą, jaka jest sytuacja odpowiedzialności dyscyplinarnej prawników w ogóle, a sędziów w szczególności. To jest jasne. W dodatku jeszcze powiedziałbym, że ta presja jest nie tylko ze strony ministra sprawiedliwości. W ogóle zastanawiam się, czy to nie ma do czynienia z jakimś, ta jego wypowiedź nie jest przypadkiem naruszeniem zasady domniemania niewinności, ale to już jest inna kwestia. Natomiast również ze strony społeczeństwa. Jeżeli część społeczeństwa ogląda tylko jedne media, ja wczoraj je oglądałem i byłem zupełnie zaskoczony, to może żyć w przekonaniu, że naprawdę jest jakiś niesamowity układ, który tego człowieka broni, tutaj z premierem na czele oczywiście, i ci ludzie też pewną presję wywierają, oni oczekują pewnych działań. To, co ja mówiłem na początku, ludzie się obawiają, że wyjdzie, może inaczej, policjant, który złapie przestępcę potencjalnego, mówi, ja złapałem sprawcę. Prokurator mówi, ja złożyłem wniosek o tymczasowe aresztowanie. A potem oni razem mówią, ale sędzia go wypuścił. No więc proszę Państwa, tego rodzaju presja na sędziów jest ze strony i społeczeństwa, części przynajmniej społeczeństwa, ale ona jest podgrzewana przez polityków, w szczególności czynnego polityka, jakim jest pan minister i prokurator generalny, co zresztą, no jak wiadomo, nie jest dobrym pomysłem, żeby te funkcje łączyć. Ale efekt jest właśnie taki. Sędziowie mogą się obawiać, Że jak będą zbyt wnikliwie przypatrywać się wnioskom prokuratorskim i ich nie uwzględniać, to będzie to szło, delikatnie mówiąc, na ich niekorzyść. Nie wiem, czy się skończy postępowaniem dyscyplinarnym w danym wypadku, tak jak było w przypadku pani sędzi Czubieniak, ale tego wykluczyć nie mogą. To jest jednak forma nacisku zupełnie niedopuszczalnego. Przy jednoczesnym też, mówię, takim nacisku społecznym, że jeżeli nie zastosują tymczasowego aresztowania na przykład w pewnym momencie, a coś ten potencjalny sprawca powyczynia na wolności, no to też będzie od razu do nich pretensja, a trzeba było go aresztować. Więc to jest bardzo poważna decyzja, bardzo istotna i ona powinna być podejmowana wyłącznie wtedy, kiedy nie ma żadnych nacisków na sędziego.
No właśnie, proszę Państwa, i to jest dokładnie o tym, dlaczego tymczasowe aresztowanie jest problemem systemowym. Ponieważ, jak widać, cały system jest chory. Mamy problem z przewlekłością postępowań, mamy problem z brakiem niezależności wymiaru sprawiedliwości i niezawisłości sędziów. Mamy problem z sankcjami dyscyplinarnymi dla sędziów spowodowanymi ich decyzjami procesowymi. Mamy upolitycznioną prokuraturę, która wypełnia zadania polityka, który stoi na jej czele, czyli ministra sprawiedliwości, którym teraz jest Zbigniew Ziobro i który wprost grozi sędziom, którzy decydują się na nieprzedłużenie tymczasowego aresztowania, oraz mamy pandemię, w której podobno przestępczość spada.
No i jeszcze mamy, jeżeli wolno powiedzieć, niekoniecznie idealne przepisy, jeżeli chodzi o przesłanki tymczasowego aresztowania, stosowania tymczasowego aresztowania. Mamy na tyle ogólne, że łatwo je zastosować, a trudno zanegować, bo jeżeli przyjmujemy za przesłankę obawę matactwa, no to obawa matactwa przy ciężkich przestępstwach sąd zawsze może ją domniemać. Jeżeli mamy drugą przesłankę tymczasowego aresztowania w postaci surowej kary, która może zapaść, no to znowu, jeżeli mamy oskarżenie o ciężkie przestępstwo albo takie przestępstwo, które jest zagrożone surową karą, no to sąd mówi, no to ja właściwie po co ja mam zastanawiać się nad tym, czy to jest aby celowe stosowanie tego tymczasowego aresztowania, jeżeli mam przesłankę, która na to zastosować pozwala i nikt się nie będzie tak bardzo znowu tego czepiał. A to, że mamy spadek przestępczości, w szczególności nie każdego rodzaju, no to rzeczywiście powoduje, że tych aresztów powinno być mniej, a jest więcej, co pokazuje, jaka jest sytuacja motywacyjna prokuratorów i sędziów, no bo to oni, czyli na koniec sędziowie, ale jednak za przewodnika mają prokuratorów, stosują areszt. Czyli sytuacja jest niewesoła, nie chcę sobie nawet wyobrażać, co by się stało, gdyby przestępczość wzrosła. Tak? To by było, to byśmy mieli tych aresztów jeszcze więcej. W tej chwili byśmy mieli zapełnione areszty zakłady karne i areszty śledcze właściwie prawie, żartuję trochę, ale jednak samymi tymczasowo aresztowanymi, a skazanych by zabrakło w tych zakładach karnych, bo w związku z pandemią mamy również do czynienia z tym, że poluzowano nieco, przynajmniej takie były pomysły, system przepustkowy, system zwolnień, żeby można było parę osób z tych zakładów karnych zwolnić, żeby nie szalała pandemia w samym zakładzie karnym. Także problem jest, nie wiem, czy mamy na to jakieś dobre pomysły, oprócz praktyki, oprócz stosowania innych środków, zresztą w przypadku pana Sławomira Nowaka, że do niego wrócę, sąd zachował się w jakimś sensie modelowo. Po 9 miesiącach, podkreślmy, tymczasowego aresztowania. To nie jest tak, że w ogóle nie chciał sąd go aresztować. Zastosował areszt. Słusznie, niesłusznie, nie wiem. Człowiek był pozbawiony wolności 9 miesięcy. Jeżeli to nie pozwala prokuraturze na sformułowanie wniosku, czyli aktu oskarżenia, no to niekoniecznie jest to wina pana Nowaka, no bo na miły Bóg, on siedzi w areszcie i siedzi spokojnie, nie ucieka z niego. Sąd co zrobił? Uchylił areszt jako najdalej idący, zgodnie absolutnie z kodeksem postępowania karnego, który preferuje inne, łagodniejsze środki zapobiegawcze i te inne środki zapobiegawcze zastosował. Pamiętajmy, mamy kaucję, czyli poręczenie majątkowe, mamy zakaz opuszczania kraju jeszcze, prawda? W związku z tym no, nie ma potrzeby, żeby do końca procesu człowiek, nawet winny, był pozbawiony wolności w ramach tymczasowego aresztowania, bo może tak się zdarzyć i to się nieraz zdarzało, że tymczasowe aresztowanie wypełni cały później okres pozbawienia wolności, na który człowiek zostanie skazany. Ja nie przesądzam, że pan Nowak zostanie skazany, tak? To do tego jeszcze daleko, bo nawet nie ma jeszcze aktu oskarżenia. Ale nieraz tak się zdarzało, że człowiek siedział 3 lata w areszcie, a potem został wyrok 3,5 pozbawienia wolności. I wydaje mi się dosyć paradoksalną sytuacją, w której po wyroku prawomocnym wreszcie człowiek wychodzi na wolność, mimo że został skazany, ponieważ całość tej kary odbył w areszcie tymczasowym, podkreślam słowo tymczasowy. To jest naprawdę sytuacja paranoiczna.
No właśnie, jeszcze do tego systemowego obrazu trzeba dodać przeludnienie jednostek penitencjarnych, z których zaraz będziemy mieć do czynienia, co znowu w świetle i w czasie pandemii no, wydaje się jakieś szczególnie dotkliwe i zagrażające podstawowym prawom. No, tymczasem Ministerstwo Sprawiedliwości twierdzi, że ponieważ wyroków Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu jest coraz mniej, no to nie mamy problemu systemowego. No oczywiście ten argument jest pozbawiony sensu, bo wiemy też, ile trwają postępowania przed Trybunałem Strasburskim. Wiemy też, że żeby uzyskać takie orzeczenie i stwierdzenie, że problem jest systemowy, potrzeba jest kilku lat. Proszę Państwa, problem jest wielowątkowy, bardzo poważny, dotyka wszystkich najpoważniejszych dziedzin życia politycznego i społecznego.
Bardzo dziękuję, Piotrze, za twoją obecność, twoje uwagi.
Dziękuję bardzo. Ja.
Będziemy się przyglądać temu problemowi, a tobie życzę, żebyś nie oglądał telewizji, która <laughs> budzi twój niepokój.
Przepraszam, ale zamurowało mnie wczoraj i siedziałem bezwiednie patrząc na to, co widziałem. Wydawało mi się, że widziałem rano gdzie indziej i było zupełnie inaczej podane. I to mnie naprawdę zaskoczyło.
No tak. Już prawie uwierzyłeś w to, że trzeba ścigać przestępców i trzymać ich w izolacji. Prawie uwierzyłeś.
Ja wierzę w to, że trzeba ścigać przestępców, natomiast nie wierzę w to, że areszt tymczasowy jest karą, tak samo jak nie jest karą, nie powinno być karą działanie funkcjonariusza policji, który bije panią w ramach demonstracji, bo mu się nie podoba. Kara być może tej pani się należy, a może nie, ale sąd o tym decyduje, oby w rozsądnym terminie i bez aresztu.
Bardzo dziękuję. Dziękuję też Państwu za uwagę i do usłyszenia.